Państwu, witam serdecznie w piątek. Dzisiejszym tematem będzie hasło wyróżnij się. Proszę Państwa, wyróżniać się to znaczy umieć wypowiedzieć swoją opinię, to znaczy umieć zareagować na niewłaściwe postępowanie innych, to znaczy wspomóc czy pomóc innemu w sytuacji trudnej. Kiedy widzimy kobietę bitą na ulicy, kiedy widzimy dziecko tłuczone przez nawiedzoną matkę i tak dalej, i tak dalej. Proszę Państwa, żeby nie była to rozmowa o wszystkim i o niczym, chciałbym nawiązać do konkretnej sytuacji. Otóż Polska w dwa tysiące dwunastym roku podpisała konwencję antyprzemocową, tak zwaną konwencję stambulską, w której zagwarantowane są prawa do obrony kobietom czy innym osobom prześladowanym w różnych sytuacjach życiowych, społecznych. Pytanie jest w zasadzie retoryczne. Dlaczego polski rząd, dlaczego pan Ziobro, mieniący się ministrem sprawiedliwości, dla mnie to oczywiście śmieszne, pan Kaczyński, mieniący się guru polskiej państwowości i pociągający za sznurki z tylnego siedzenia, bojący się wyjść do obywateli, chodzący w ochronie dziewięciu czy dwunastu lokajów, dlaczego tak dążą ci panowie do tego, żeby ograniczyć prawa kobietom? Dlaczego tak popularne stało się to, co było popularne w średniowieczu, że kobieta to jest ktoś, kto ma rodzić, siedzieć w domu, gotować i czekać, jak pan i władca przyjdzie i zarządzi. A jak się nie spodoba, to jak stłucze. Czy to jest normalne? Czy o to chodzi Kaczyńskiemu i Ziobrze? Myślę, że tak. To mali ludzie i kierują się niskimi pobudkami. Ale oni sami nie byliby w stanie tego przeprowadzić, nie byliby w stanie tego zrobić i być może nawet wymyślić. W przeciwieństwie do, do powszechnie panującej opinii o ich e, wszechogarniającej mądrości i inteligencji, ja mam przeciwne, wręcz odrębne zdanie. Myślę, że są po prostu e, małymi cwaniakami, którzy próbują na fali popularności zyskać to, co się da. Otóż spiritus movens tego wszystkiego według mnie jest hierarchia Kościoła katolickiego, która nawołuje do powrotu, tak mi się wydaje, do czasów średniowiecza. To wszystko, co się dzieje w polskim życiu społecznym, a co jest przyprawione e, goryczką tychże hierarchów, ich mądrością życiową. Chociaż można by zapytać, skąd oni ją czerpią, skoro nie mają ani żon, ani rodzin. To wszystko jest po prostu skandaliczne. Proszę Państwa, mariaż władzy świeckiej z władzą kościelną przyniósł Polsce same straty. Same złe rzeczy. To owa hierarchia kościelna, wpływając na pisowski rząd, na rząd ludzi, W dużej mierze, czy w znacznej części zdeprawowanych, <clears throat> nie myślących kategoriami dobra Polski, nie przejmujących się niczym, obecnie uchwalających, <clears throat> przepraszam, obecnie uchwalających ustawę, która ma zapobiec odpowiedzialności za to, że łamią prawo od pięciu lat. To ten rząd wspomagany przez Episkopat Polski, przez kler, zwłaszcza wyższy kler, doprowadził do tego, co w Polsce, z czym w Polsce mamy do czynienia. Jest coraz gorzej. Jest coraz gorzej i obawiam się, że na tym nie koniec. Będzie jeszcze, jeszcze straszniej. Zaczną się szykany, takie same jak w tej chwili na Białorusi. Jestem przerażony myślą o tym, co może za chwilę się stać. Mówiąc za chwilę, mam na myśli najbliższą przyszłość. Proszę Państwa, apeluję do Was wszystkich. Weźmy się wszyscy w garść. Zacznijmy działać. Wyjdźmy w pokojowych protestach. Przeciwstawmy się tej mafijnej władzy i zróbmy coś, aby ona zniknęła na zawsze. Ja nie namawiam do buntu przeciw państwu. Ja namawiam do działań zgodnych z konstytucją, bo inaczej nie mogę. A więc podkreślam, namawiam nas wszystkich do działań zgodnych z konstytucją, do wyjścia na ulicę w proteście przeciwko tej bandzie, która łamie wszelkie prawa i normy przyzwoitości prawne i to wszystko, czym nasz naród i inne cywilizowane państwa i narody kierują się od wielu dziesięcioleci. Ja myślę, że najwyższy czas zareagować. Jeżeli nie chce tego zrobić opozycja parlamentarna, zróbmy to my, obywatele. W przeciwnym razie skończymy na śmietniku historii. Oni zostaną. Oni mają pieniądze, mają władzę, mają wojsko, mają funkcjonariuszy, mają prokuraturę, mają policję, które za nic mają prawa kobiet, które nie stają w obronie kobiet, które umarzają wszelkie postępowania, jeżeli tylko jest to możliwe, tak, żeby nie wypłynęła żadna sprawa typu mąż pobił żonę, mąż jej zaszkodził. Bo mąż to jest pan w świetle tego, co mówi Kościół i tego, co mówi Kaczyński i Ziobro. Tak być nie może. Zróbmy z tym wreszcie coś, co spowoduje, że to się zmieni. Jesteśmy już wyśmiewani na całym świecie. Nasze władze są bagatelizowane. Nikt nie słucha tego, co mówi pan Morawiecki. Ostatni przykład to próba przekonania Rady Europejskiej, aby się zebrała w kwestii Białorusi. Kto o to apeluje, proszę Państwa? Tenże Morawiecki, tenże Kaczyński, tenże Ziobro, którzy łamią prawa w Polsce. Prawa obywatelskie, prawa ludzkie. Otóż pozwolę sobie jeszcze skierować adres do tych trzech wymienionych przez siebie panów. Panie Ziobro, panie Kaczyński, panie Morawiecki, ja mam głęboką nadzieję, że za swoje zbrodnie, bo tak je określam, Kiedyś odpowiecie, że staniecie przed polskim, sprawiedliwym sądem, że skieruje wa- was doń normalna prokuratura, nie ta w pewnej części czy w dużej części upolityczniona przez Ziobrę. I że odpowiecie za swoje zbrodnie. To wszystko, co robicie, nazywam zbrodniami. Pomijam tutaj waszą pychę, arogancję, pomijam hipokryzję, fałsz, kłamstwo i to wszystko, czym operujecie. Mam nadzieję, że wkrótce spotkamy się w wolnej Polsce, czego wszystkim nam życzę. Do widzenia Państwu.